Dzień dobry, Dominik z kanału Pod Napięciem. Przenosimy się do rozdzielnicy i odpowiadam na pytanie. Pytaliście mnie o te złączki. To są złączki wago praktycznie te same, co te, które mam tutaj. Czyli to są z serii 2002. Ta akurat szara to jest 1201. Tutaj mam na przykład 1207. Niebieska to jest 1204. Natomiast pomarańczowa dla przykładu to jest 1202. Nie pamiętam, ta czerwona to chyba jest 1203. Ja je stosuję dlatego, że tutaj mam 24 V. Od razu widzę, że tu jest inne napięcie. Natomiast te trzy przewody będziemy zmieniać na 230, dlatego już w ręku trzymam trochę inne złączki. No i dobra, elektrycy zrobili tutaj akurat z tulejkami te wszystkie przewody. Co prawda to są tulejki do przewodów 2,5 i przewody też są 2,5, więc no tak powiedzmy na styk się mieszczą. I to jest maksymalny przekrój w tulejce, który możemy podpiąć do tych złączek. Bez tulejki możemy podpiąć 4 mm kwadratowe. Natomiast teraz nawet tutaj widzicie, jak nawet mam sekcję odpowiedzialną za LEDy, a jeden z tych przewodów został wykorzystany do 230, to już mam tu taką kolorystyczną informację, że no tu jest zupełnie inne napięcie, żeby zwrócić na to uwagę.